Wysłuchaliśmy przepięknej Ewangelii, którą przyjmujemy jako Ewangelię Miłosierdzia. Kościół zawsze czytał tę Ewangelię w, w Białą Niedzielę, pierwszą niedzielę po Wielkiej Nocy. Ale od jakiegoś czasu czyta ją jako Ewangelię Miłosierdzia, przeżywając w tę niedzielę święto Miłosierdzia. Miłosierdzie dla kogo? Dla uczniów, którzy zeszli się do wieczernika ze strachu przed tymi, którzy zabili Jezusa. Teraz sami boją się o siebie. Tym, co ich właśnie, co ich zbiera, jest strach przed tym, co na zewnątrz. Dlatego też zamknęli drzwi, szukając choćby trochę dla siebie jakiegoś poczucia bezpieczeństwa. Ale te zamknięte drzwi nic nie znaczą. Ten strach przed tym, co jest na zewnątrz, jest ogromny. Myślę, że w tym roku nas, nam jest nieco łatwiej ich zrozumieć niż jeszcze kilka lat temu. To zebranie się ludzi, którzy są przestraszeni. Wczoraj mi jeden z ojców dominikanów mówi, że ktoś tam z jego znajomych mieszkający w Brukseli boi się chodzić do kościoła, boi się pójść do metra. Po mieście albo chodzi na nogach, albo jeździ rowerem i modli się, żeby miał szczęście, żeby go nic nie spotkało po drodze. Ale strach jest taki, że właśnie najlepiej byłoby się zamknąć w domu, gdyby to tylko było bezpieczne. Ale od tego, że człowiek się zamknie w domu, świat na zewnątrz się nie zmienia.
Więc tych jedenastu uczniów zeszło się poruszanych strachem. Możemy sobie łatwo wyobrazić, to tak naprawdę wspólnoty nie buduje. Nie da się wybudować wspólnoty na wspólnym strachu, na jakimś wspólnym poczuciu zagrożenia. Jeśli schodzą się ludzie przerażeni i opowiadają tylko o tym, czego się boją, to ich wzajemny strach się potęguje. Można sobie wyobrazić, co myślą też o świecie, który jest za drzwiami, które zaryglowali. Można też sobie wyobrazić, czego się spodziewają po Bogu, który, którego wierzą, że jest wierny, że jest miłosierny. Co powinien im dać? No i przychodzi y, miłosierny, wierny Bóg i daje im pokój. Pierwsze słowo, jakie wypowiada, wchodząc do nich przez zamknięte drzwi: pokój wam. Bóg jest wierny. Jeśli pamiętacie y, opis ostatniej wieczerzy u świętego Jana, to w czasie ostatniej wieczerzy Jezus mówi: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. To zostało wypowiedziane na chwilę przed tym, jak został pojmany. Ale to była obietnica. To była wielka obietnica. Obietnica, którą żyje całe Pismo Święte. W całym Piśmie Świętym to słowo pokój to jest, wiecie, to jest synteza wszelkiego dobra, jakiego człowiek się może po Bogu spodziewać. Właśnie pokój to jest coś, co jest kompletnym przeciwieństwem strachu. Pokój to jest jakieś poczucie bezpieczeństwa, które płynie od tego, że znalazłeś się pod ręką Boga. Że Bóg jest wierny, że cię nie zapomniał. Więc na ostatniej wieczerzy Jezus mówi: pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję, niech się nie trwoży serce wasze. Oni są teraz zatrwożeni, oni są przerażeni, ale kiedy wchodzi do nich, mówi: pokój wam. To, co było obiecane, otrzymujecie w tej chwili, otrzymujecie ode mnie jako dar.
Od kogo? To jest bardzo ważne, żebyśmy zobaczyli, kim jest Bóg, który daje pokój przestraszonym uczniom, przerażonym złem, które jest na zewnątrz. Kim jest Bóg? Jest Jezusem Chrystusem zmartwychwstałym. Jezus Chrystus zmartwychwstały. To jest ten, który może nam dać pokój. Pierwszy dar zmartwychwstałego Pana. Pokój, uwolnienie od strachu. To jest, to jest taki Chrystus, jakiego widzi Jan. Słyszeliśmy w drugim czytaniu Jan na wyspie Patmos. Zesłany. Patmos znaczy po grecku mój zabójca. Mój zabójca. Jan został wysłany na miejsce, z którego nikt żywy nie wracał. To jest ostatnie dla niego przeznaczone miejsce na ziemi, nie? W, w intencji rzymskiej władzy, która go tam zesłała. Tam jest się czego bać, jak mieszkasz na takiej wyspie. I Jan odzyskuje spokój ducha, kiedy w dzień pański, w niedzielę, widzi zmartwychwstałego Pana. I ten zmartwychwstały Pan kładzie mu rękę na głowie, tak jak ojciec może położyć rękę na głowie dziecka. I Jan jest natychmiast uspokojony. Co z tego, że jest na Patmos? Jest pod ręką Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. I, i zobaczcie, bo to też jest ważne. Znaczy, ten Jezus Chrystus jest dla niego tym, który głosi Słowo Boże, ale który też daje świadectwo. To Jan wypunktował bardzo mocno, że był na tej wyspie Patmos z racji na Słowo Boże i na świadectwo Jezusa. Znaczy, tu się rodzi zupełnie inny wymiar naszego zaufania w stosunku do Boga, bo w Jezusie Chrystusie Bóg jest nie tylko nauczycielem, ale jest świadkiem. Nie jest tylko kimś, kto nas poucza, co dobre, co złe, jak żyć, a jak nie. Tylko świadek nie jest tym, który tylko mówi. Świadek jest tym, który pokazuje sobą. Świadek jest tym, na którym to głoszone słowo sprawdza się jako na pierwszym.
Więc Bóg w Jezusie Chrystusie przychodzi i mówi: przyjmijcie pokój tak, jak ja wam daję. Nie tak, jak daje świat, tak jak ja wam daję. I to nie jest tylko teoretyczne pouczenie, nie? Taka sobie gadanina. Tylko to jest orędzie, które jest pokazane Jego własnym życiem. On jest świadkiem tego, co daje. Jest świadkiem tego pokoju, że właśnie w taki sposób człowiek może zyskać pokój, może być wolny od strachu. Pokój mój daję wam, pokój zostawiam wam. Nie tak, jak daje świat. Ja wam daję. Ja wam daję. I ponieważ jest świadkiem, to widać wyraźnie, słuchajcie, kiedyś ksiądz Blachnicki tak mówił, to bardzo piękne zdanie, nikt nie daje tego, czego nie ma. Nikt nie daje tego, czego nie ma. Nie. Zdarzyło się, z tego co pamiętam, w Zagłobie, że królowi szwedzkiemu dawał Niderlandy. Nie. Ale Chrystus nie jest kimś takim. Chrystus daje nam to, co ma, co ma w sobie. Jest nauczycielem i jest świadkiem. Pokazuje, jak Bóg miłosierny w nim wyprowadza człowieka z lęku. W jaki sposób? Tu są trzy takie momenty. Nie bójcie się, teraz będę trochę mówił, a po mszy już nie będę wiele. Pierwszy moment to jest pokazał im ręce i bok. Pokazał im ręce i bok. To jest też, słuchajcie, treść tego obrazu, na który patrzycie. Widać rany Jezusa i ręką pokazuje na ranę boku. Pokazał ręce i bok. Wszystkie Ewangelie na to zwracają uwagę, że Jezus zmartwychwstały pokazuje uczniom swoje ręce i bok. Dlaczego? Odpowiedzi jest pewnie wiele. Mnie kiedyś, pamiętam, zafascynowały dwie. Pierwsza jest udzielona w takiej starej, piętnastowiecznej polskiej pieśni, którą śpiewano na Wielkanoc. I w tej pieśni jest tak. Jezus Chrystus mówi do apostołów: obejrzyjcie w moim ciele rany. Nie? Popatrzcie na moje rany. I tłumaczy: zachowam je grzesznym ku żałości, sprawiedliwym ku wiecznej radości.
Na dzień konieczny, kiedy przyjdę sędzia. Nie? To jest niesamowity tekst. Nie? Stara polska pieśń mówi, że Chrystus zachowuje rany, żebyśmy zrozumieli, co znaczy grzech. Żebyśmy zrozumieli, co znaczy grzech. Że kiedy nas będzie sądził, to nie pokaże nam książki, w której są wypisane wszystkie nasze winy, albo najlepiej kodeks prawa. Nie. Nie, pokaże nam rany. Myślę, że wszyscy to czujecie, że to jest zupełnie inne rozumienie grzechu. Nie? Grzechu się nie mierzy przepisem. Grzechu się nie mierzy prawem. Nie? Grzechu się nie mierzy paragrafem. Grzech się mierzy miarą miłości, którą odrzucam. Jak On pokazuje rany rąk i boku, to mówi, popatrz, jak cię kocham. I w świetle tego, jak cię kocham, popatrz na swój grzech. Zobacz miłość, którą odrzucasz. Nie? Zobacz, jak się zachowujesz w stosunku do kogoś, kto cię kocha do zwariowania. Słuchajcie, rozumiecie, prawda, że to jest, to jest miara grzechu. Jak człowiekowi, który, jak osobie, która cię kocha, nie wiem, mama, tata, mąż, żona, dziecko. Możesz zrobić coś, co obiektywnie jest bzdurą. Ale właśnie dlatego, że robisz to komuś, kto cię kocha do szaleństwa, to robisz coś, co jest naprawdę grubym świństwem. Jest relacja między nami a Jezusem. To jest relacja miłości. Miłości aż po śmierć, aż po krzyż, aż po rany na rękach i boku. Nie można mierzyć grzechu przepisami. To jest jedno tłumaczenie, ono jest bardzo twórcze. Uruchamia w człowieku jakieś głębokie pokłady wrażliwości. Ale jest jeszcze jedno, które jest absolutnie piękniejsze. Jest, jest, nie wiem, od jakiego, kiedy je znalazłem, stwierdziłem, że to już lepiej nie da się przetłumaczyć tego tekstu. Święty Antoni z Padwy. Jak czyta ten tekst, to mówi, że w tym momencie, kiedy Jezus pokazuje te dłonie przebite, to się wypełnia proroctwo Izajasza, czterdziesty dziewiąty rozdział, szesnasty werset. Zajrzyjcie sobie w domu. Izajasz mówi tak: czy może matka porzucić swoje dziecko?
Ale nawet gdyby cię porzuciła, to ja nie zapomnę o tobie. I mówi tak: oto wyryłem cię sobie na obu rękach. Oto wyryłem cię sobie na obu rękach. Rozumiecie, co mówi? Bóg nie może mnie zapomnieć, bo wyrył sobie mnie na dłoniach. Święty Antoni mówi, gwoździem wyrył. Gwoździem. Jeszcze dzisiaj czytałem ten tekst. Pismo Święte odsyła do tekstu objaśniającego z Księgi Wyjścia. W dziewiętnastym rozdziale Bóg mówi: przywiąż sobie te słowa do ręki i umieść sobie je między oczami. Przywiąż sobie do ręki. To dało początek takim y, przedmiotom, które się nazywają filakterie. Nie? Jak Żyd się idzie się modlić, przywiązuje sobie do dłoni i umieszcza na czole taką małą skórzaną skrzyneczkę, gdzie są teksty z Tory. Przede wszystkim słuchaj Izraelu, Pan jest jeden. Nie? Ale właśnie to jest to, że my przywiązujemy sobie imię Boga do ręki, jak idziemy się modlić. Ale On ma nas wyrytych na dłoniach stale. To nie jest tak, że Bóg sobie przypomina o nas wtedy, kiedy my przywiązujemy filakterię do ręki. To znaczy, kiedy ja się zaczynam modlić, to mówię, aha, pamiętaj, pamiętaj, pamiętaj o mnie. Nie? To jest wtedy, kiedy my przypominamy sobie o Bogu, to tak naprawdę przypominamy sobie kogoś, kto nie jest w stanie o nas nie myśleć. Nie jest w stanie, bo ma nas wyrytych na dłoniach. To jest nieusuwalne. Znaczy, w taki sposób Jezus nam daje pokój. Mówi, nie bój się, nie ma chwili, o której, w której bym o tobie nie myślał. Nie ma takiej chwili, w której bym cię zapomniał. Nie bój się. Potem jest drugie. Jak mnie posłał Ojciec, to ja was posyłam.
Czyli tę misję, którą Jezus otrzymał od Ojca, przekazuje nam, posyła nas. A to jest rzecz niesamowita, bo posyła nas z tego wieczernika, gdzie jesteśmy zamknięci i zaryglowani. I widzimy tylko świat, którego trzeba się bać. Świat, który nas zabije, jak wyjdziemy za, na zewnątrz, tak? Jezus mówi, wyjdźcie, wyjdźcie z moją misją. Z moją misją. Z tą misją, z którą posłał mnie Ojciec. Wyjdźcie. Jak, jak człowiek jest przestraszony, jak człowiek ma też poczucie takie, jakie oni musieli mieć w tym wieczerniku, że się nie sprawdzili, że pouciekali, że się go zaparli. Jak słyszysz od Boga, masz misję, idź. Nie, nie prostujecie się na samą myśl, że, że On nam ufa, że On nam zleca swoją misję, że swoją misję nam zawierza w nasze ręce. To, z czym Ojciec go posłał do świata, Jezus mnie daje, mówi, zrób to. Nie? I zrób to na mój sposób, tak jak mnie posłał Ojciec. To jest jeszcze jedno rozumienie tych rąk przebitych. Bo patrzymy na Jego ręce, patrzymy na przebity bok i wiemy, w jaki sposób On został posłany i jak dokonał tej misji. Chcecie tak? Ja was posyłam jak owce między wilki. Ja was posyłam jak owce między wilki. Kiedyś takie zdanie wyczytałem. Jaka jest największa troska owcy, która jest posłana między wilki? Czego się ta owca powinna bać? Co? Żeby nie zostać zeżartą, nie? Nie. Jak owca jest posłana między wilki, niech się boi, żeby się nie stała wilkiem. Chcecie mieć w sobie szczęście wilków, czy chcecie mieć w sobie szczęście owiec? Najpiękniejsze jest to, że tak radykalną misję Jezus właśnie jest gotów zawierzyć ludziom, którzy po ludzku rzecz biorąc się do niej nie nadają. Nie nadają. Tym, którzy uciekli z Ogrójca, tym, którzy zdezerterowali z Golgoty, którzy zmierzają do niewiary, tak jak Tomasz.
I On mówi tak, wejdźcie, wejdź, wejdź, wejdźcie w tę moją misję, pełnijcie moje dzieło w świecie. Moje dzieło w świecie. Jakie to jest niesamowite, że, że jakie jest miłosierdzie Boga, który ufa człowiekowi grzesznemu, którego nie, słabość jest ewidentna, wyraźna, jasna. I teraz, co w tej misji jest istotne? Idźcie, odpuszczajcie grzechy. Idźcie, odpuszczajcie. Oni są przerażeni złem na zewnątrz. Chrystus mówi, idźcie, odpuszczajcie grzechy. Powiedziałem przed chwilą, oni są pierwsi, którzy potrzebują rozgrzeszenia, nie? Oni są pierwsi, którzy potrzebują rozgrzeszenia. I oni je dostają. Jako pierwsi. To jest w tym momencie, kiedy Jezus na nich tchnie. Tchnął na nich. To jest takie tchnienie, jak w Księdze Rodzaju, jak Bóg ulepił Adama z gliny i miał przed sobą martwą kupę gliny. Może jako taką umodelowaną, ale martwą. I tchnął w niego. I tam martwa kupa gliny stała się żyjącym człowiekiem. I to jest to samo tchnienie, które jest u Ezechiela w trzydziestym siódmym rozdziale. Nie? Jak Ezechiel widzi kości, które są już wysuszone, są bialutkie. I słyszy, prorokuj do tchnienia. I widzi, jak pod tchnieniem Boga, nie, te kości zaczynają się ze sobą łączyć, a potem oblekać w mięśnie, w ciało, w skórę i stają wielkie wojsko, wielkie wojsko, które do, odzyskuje życie od tchnienia Boga. Słuchajcie, kiedy, kiedy Jezus tchnie na apostołów, to widać, na czym polega rozgrzeszenie. Na nowym stworzeniu. To są ludzie, którzy zostali od nowa stworzeni. Z niczego. Z niczego.
To, w jaki sposób zachowali się w, w Wielkim Tygodniu, jak, jak się zachowali wtedy, kiedy Jezus wchodził w swoją mękę, zrobiło z nich zero. Nic. I to są martwi ludzie. Oni są zabici własnym grzechem. I On ich, i On ich, On ich wskrzesza. On ich na nowo stwarza. I wtedy, kiedy oni mają to przeżycie, kiedy mają to doświadczenie bycia stworzonymi na nowo, mogą iść w świat rozgrzeszać. Doświadczają miłosierdzia, będą je świadczyć. Błogosławieni miłosierni, bo oni miłosierdzia dostąpią. I to, co przed chwilą jeszcze było powodem strachu, nie? Baliby się wyjść i z kimkolwiek spotkać na zewnątrz tego wieczernika. To oni teraz widzą, że to może być dla nich źródło szczęścia, błogosławieństwo, źródło szczęścia. Wyjdziesz z łaską rozgrzeszenia do człowieka, którego się boisz, którego podejrzewasz o zło. Wyjdziesz z tą łaską rozgrzeszenia, odzyskasz w tym szczęście. I nic innego cię tam nie poprowadzi, jak to, że Bóg cię stworzył na nowo. Że zmartwychwstały Jezus stworzył cię na nowo. Nie? Z tego zera, którym się stałeś przez swój grzech. Stworzył cię na nowo. Jesteś teraz kompletnie kimś innym. Jesteś nowym stworzeniem. W Duchu Świętym jesteś nowym stworzeniem. I wychodzisz i w tym samym duchu, który cię stworzył, w tym samym duchu możesz przebaczać. To jest Ewangelia Miłosierdzia i to jest pokój dany przez Jezusa wszystkim zestrachanym ludziom, ale na Jego sposób. Albo przyjmiemy tak, jak On nam daje, albo się zaryglujemy i w swoim grzechu i strachu pomrzemy, co nie daj Bóg. Amen.